Podbeskidzie Bielsko-Biała.
Ostatni niedzielny mecz Fortuna pierwszej ligi.
10.
Chojniczanka, Chojnice, Podbeskidzie, Bielsko-Biała. Marcin Feddek, dzień dobry, zapraszam do Chojnic.
Kolejka Fortuna pierwszej ligi, Chojniczanka Chojnice, Podbeskidzie Bielsko-Biała.
10. kolejka za moment się rozpocznie. Biliński i Mikołajczak już
Goście, koszulki białe, spodenki niebieskie, Chojniczanka w swoich tradycyjnych żółto-czerwonych strojach.
na murawie wymienili się proporczykami. Natomiast jeżeli chodzi o sędzia, pierwszy gwizdek Podbeskidzie na biało. Były gracz Podbeskidzia, a także Dawid Niepsuj. To kolejny zawodnik Podbeskidzia, ale teraz prosta strata 3 na 2. Popatrzmy. Biliński do Sitka za mocno. Musi to dobrze dograć, wypieścić, żeby ta sytuacja zakończyła się bramką, a brawa dla Mateusza Kuchty. Dobra, teraz akcja, popatrzmy. Misztal, dośrodkowanie w pole karne i piękny gol Bilińskiego. Nie zdążył tego złapać Kuchta. Prosta akcja, dobra wrzutka, idealnie na punkt na nabiegającego Bilińskiego i Biliński trafia po raz czwarty w tym sezonie. Ale lepiej wyglądają dzisiaj piłkarze Podbeskidzia w porównaniu z tym meczem z Ruchem Chorzów. Proszę, kolejny pojedynek. Tym razem Sitek wygrywa to z Bartosiakiem, dokłada piłkę w pole karne, ale nie trafia Biliński. Jeszcze Janota. Janota po głowie, będzie rzut rożny. 5 wykreowanych sytuacji, 8 kluczowych zagrań Sitka. Może teraz będzie kolejny Sitek. Podrzucił piłkę gdzieś na środek pola karnego. Tam był Jodłowiec. Jeszcze strzał nieprzyjemny. Rodriguez. Bardzo ładnie Janota. Już przegrana piłka przez środek, uwaga, Biliński niepotrzebnie w tą stronę i to był faul Bilińskiego. No on ma takie momenty. Jeszcze żółta kartka. Czerwona kartka dla Bilińskiego. Łapie się za głowę Biliński. To nie jest pierwszy taki przypadek, kiedy on dostaje czerwoną kartkę. Pamiętam mecz, kiedy zaatakował bramkarza
Czerwoną kartką ukarany został oznaczony numerem 9 w drużynie gości Kamil Biliński.
wyprostowaną nogą. No, chciałbym zobaczyć powtórkę. Sytuacja bardzo dynamiczna. Wszedł między dwóch zawodników strzelec bramki. No powiem szczerze, no ja wiem, że... A wracając, Podbeskidzie od 65 minucie jest anulowana czerwona kartka. Jest żółta. I gramy dalej po 11.
W wyniku wideo weryfikacji.
Szeroko ustawiony Michał Mikołajczyk, teraz pewnie go będzie szukał tym zagraniem właśnie Karbowy. Mikołajczyk potrafi dobrze wrzucić piłkę. Jest okazja, jest strzał na bramkę głową, ale zabrakło troszeczkę precyzji, szczęścia w tym uderzeniu Bartłomiejowi Kalinkowskiemu. Ale przejął piłkę Simonsen. Janota od razu do środka. Tego brakuje właśnie graczom Chojniczanki w momencie rozpoczynania akcji. Biliński! Chytry strzał, bardzo mocna. Rodriguez, Hiszpan, nie zdołał tej piłki wybić zbyt daleko. Teraz to Chojniczanka potrafi zebrać tą piłkę. Popatrzmy, strzał z daleka Kasperowicza i naraził swój zespół na kontrę. Popatrzmy, jest Janota. Krótko, Sitek do Jodłowca. Długo, długo czekał Jodłowiec. Teraz zagranie na drugi słupek. Jest Jeppe Simonsen, Biliński. Słupek chyba teraz albo obrona Kuchty. Mikołajczyk kto? Karbowy bezpośrednio na bramkę. Karbowy! Kapitalny gol! Zupełnie zaskoczony w tej sytuacji Matwej Igonen. Mam wrażenie, że to jest bramka przede wszystkim, która obciąża bramkarza Podbeskidzia, ale bardzo ładne uderzenie Filipa Karbowego. Pierwszy gol w tym sezonie 25-letniego piłkarza. Wrócił po trzech meczach. Tam był chyba rykoszet i tu jest ten problem. Dostał w głowę Janota. No, nie zobaczymy tego pewnie w tym ujęciu tak dobrze, gdybyśmy mieli powtórkę z zabramki. Biliński. Dobra, prostopadła piłka, Sitek wychodzi sam na sam. Sitek! Poprzeczka, fantastyczna sytuacja. Jeszcze zepsuta, ale teraz jest gol. Dobija to Biliński. Fenomenalnie to skończył. Wykorzystał to gapiostwo teraz obrońców Chojniczanki. Już się wszystko praktycznie zaczęło od tego prostopadłego zagrania. Jeszcze raz, to jest ta prostopadła piłka. Sitek wychodzi sam na sam, a potem poślizgnął się Janota, uderzył, ale skiksował, piłka nawet nie poleciała w kierunku bramki, zabrał ją spod nóg Janoty. Biliński od razu wpakował do bramki obok bezradnie. Dwa razy wchodził z ławki, dopiero podniósł się na Puchar Polski. Ryczkowski.
Z kolei Ryczkowski też stracił miejsce, ale popatrzmy, Skrzypczak, jest okazja. Pogubił się w tej sytuacji Bartosiak. Jeszcze Drewniak odwrócił się, nie uderzył na bramkę. Ryczkowski, podcięta piłka, jest szansa! Jest strzał na bramkę, ale nie ma gola, uderzał Mikołajczyk. Jeszcze uderzenie z daleka! Kapitalna parada Igonena, to leciało w światło bramki. Ale wciąż Chojniczanka. Dobre te zmiany były. Mikołajczak przepycha się w polu karnym, jeszcze zagrał. Mikołajczak kapitalnie to zrobił. Dograł do Skrzypczaka i znowu mamy asystę. Jednego do drugiego. Trzeci gol Skrzypczaka. Napierali konsekwentnie i zdobyli drugą bramkę.
Szymon! Szymon!
Tu się przedarł. To jest indywidualna akcja popularnego Laczka.
Szymon Skrzypczak, wynik spotkania poproszę. Chojniczanka, Podbeskidzie.
Wrzucił tą piłkę delikatnie, tutaj się poprzepychał, przepchnął Milašiusa, a wypych nie zdołał zatrzymać się Skrzypczaka, byłego gracza Odry.
Chojniczanka Podbeskidzie 2-2. Dziękuję.
I mamy dośrodkowanie na Skrzypczaka. Skrzypczak, ta piłka przeszła, odbita delikatnie głową przez Simonsena. Kolejne dośrodkowanie, wybija piłkę Rodriguez. Jeszcze Skrzypczak, od razu zgasił piłkę na stopę. Jest Karbowy, chciał znowu uderzyć. Karbowy, Karbowy. Trafił jednak w zawodnika Podbeskidzia, dokładnie chyba Wiodłowca i teraz Bieroński. Bieroński dobrze do Bilińskiego. Biliński jak to skończy? Biliński! Zepsuł to. Bieroński do Goku. Goku, popatrzmy, nie przekładał tą piłkę, ale ostatecznie Byrtek znów nie dał się ograć. Niezłe teraz zagranie, ale źle to Simonsen podawał w kierunku Bilińskiego, a wrzucał tą piłkę Drzazga. Czajkowski. Strata Ryczkowskiego. Widzimy Goku, panuje nad piłką, wycofał. Markow. Drzazga. Nieco głębiej jakby brał się właśnie za rozegranie tej piłki. Goku. Goku, Goku. W trudnej sytuacji uderzył. Jeszcze Simonsen. Wycofana piłka, od razu będzie okazja do strzału. Popatrzmy. Ależ teraz interwencja Szymona Drewniaka. Zablokował Bierońskiego. On pokazał w meczu z Ruchem, że potrafi uderzyć z takiej odległości. Bardzo wymagają się jeszcze jakiejś akcji ze strony gospodarzy, takiej decydującej, która da 3 punkty. Drewniak, złe zagranie Byrtka, on to znowu sprokurował, znowu to zrobił, to się może źle skończyć. Popatrzmy, nie ma gola po tym. Biliński przestrzelił w doskonałej sytuacji. A już tego komentarza trenera raczej nie będę komentował, bo to wszyscy słyszeli.
Ten od razu miał przeciwnika na plecach, stracił piłkę i poszła z tego kontra, którą Biliński powinien był zamienić na gola. A teraz Goku, zagranie od Drzazgi. Goku, czy indywidualnie, czy jednak poczeka. Goku dograł do środka, Simonsen, Simonsen i bramka! Bramka, która tutaj raczej już rozstrzyga tą rywalizację. Zanosiło się od 2-3 minut, że tutaj Podbeskidzie może zdobyć gola. Jeppe Simonsen, pierwszy gol
W 93. minucie spotkania bramka dla gości. Jej autorem oznaczony numerem 21 Jeppe Simonsen.
w barwach Podbeskidzia w tym sezonie.
W tym momencie wynik spotkania to Chojniczanka 2, Podbeskidzie 3.
Najpierw zagranie do Goku. Goku tutaj bardzo ładnie poczekał. Wyczekał na ten moment, gdzie się pojawią partnerzy. Wypatrzył w środku boiska Simonsena, który stał między... Zaczęła Chojniczanka, jest Wolsztyński do Ryczkowskiego. Ryczkowski! Fantastycznie interweniuje po raz kolejny Igonen. Drewniak, koniec meczu. Mam wrażenie, że za dużo błędów w końcówce popełnili piłkarze trenera Kafarskiego.
I w tym momencie pan Radosław Prokiwiec zakończył.
Gości piłkarze Chojniczanki i tak to się kończy. 49-51 posiadanie piłki, 12-14 w strzałach, 7-6 w celnych. Widzimy, jak te liczby pokazują, że ten mecz równie dobrze, gdyby zakończył się remisem, to obie strony byłyby zadowolone, a tak Chojniczanka przegrywa Podbeskidzie, notuje pierwsze zwycięstwo pod wodzą Dariusza Żurawia.